Witajcie kochane, dzisiaj pokażę Wam dwa chelatujące szampony, czyli takie szampony, które pomogą Wam, jeżeli Wasze włosy są, nie chcą się układać, puszą się, są suche, szorstkie, pozbawione blasku, mają suche końce, jest to prawdopodobnie wina twardej wody. Zaraz Wam o tym opowiem. Szczególnie jeśli mieszkacie w dużym mieście, w dużych miastach jest w kranie twarda woda. I dlatego mamy dwa wyjścia, na przykład albo takie filtry specjalne do prysznica zamontować lub po prostu wodę filtrować, żeby usunąć ten chlor, magnez, te jony, ten wapń, czyli to wszystko, co się osadza na naszych włosach i powoduje, że one tak źle wyglądają i to je przesusza. Albo prostsze wyjście, używać szamponu chelatującego, czyli takiego szamponu, który zmyje z włosów i powierzchni skóry te niechciane elementy, które są w twardej wodzie. I włosy zupełnie zmienią swój wygląd, skóra głowy również. Pamiętajcie, że czasem z tego też się bierze łupież z takiej twardej wody. I właśnie szczególnie jeśli w dużym mieście mieszkacie, jesteście na to narażone. I pamiętajcie, że twarda woda nie tylko źle wpływa na stan waszych włosów, skóry głowy, ale także na skórę twarzy i ciała. To jest też bardzo ważne. Zobaczycie od razu zmianę. Także można zainstalować sobie też taki właśnie na przykład filtr prysznicowy, albo jeżeli tylko Wam zależy, żeby włosy były ładniejsze, używać szamponów chelatujących. I dzisiaj Wam pokażę właśnie dwa z nich. Szampony chelatujące, które Wam dzisiaj pokażę, to jest Loreal Metal Detox, to jest profesjonalny szampon droższy lub bardzo tani w przystępnej cenie szampon dla każdego Herbal Essence. E, także dwa takie produkty mam. Ten Herbal Essence to jest drogeryjny szampon, jego znajdziecie wszędzie, a właśnie Metal Detox jest produktem profesjonalnym, czyli na przykład w sklepach fryzjerskich e, lub e, online, e, lub stacjonarnych, lub online w sklepach fryzjerskich, lub w salonach czasem też. Czyli Metal Detox neutralizuje metale. Neutralizuje te właśnie metale, ten sody, ten chlor, magnez, to się wszystko osadza, to są wszystkie metale, które są w twardej wodzie. E, czyli on neutralizuje te metale, czyli je zmywa, wiąże i przy, jak spłukujemy włosy, to po prostu się spłukują i już ich nie ma. I jeszcze chroni włosy przed osadzaniem się takich właśnie zanieczyszczeń. Też ten szampon jest super, można użyć po farbowaniu, po tonowaniu włosów, bo wychodzi jednolity kolor, bo pamiętajcie, że czasem właśnie te metale zawarte w twardej wodzie, one utrudniają tą jednolitość koloru, jak farbujemy, tonujemy włosy, że te włosy nie wyglądają tak super. Natomiast jeżeli użyjecie po tych zabiegach tego szamponu, też właśnie głównie dla blondynek przy włosach rozjaśnianych, będzie rewelacja.
I tutaj ten szampon ma taki składnik glikoamina i ta glikoamina to jest dokładnie ta substancja, która neutralizuje te metale z twardej wody. Ok, drugi szampon to Herbal Essence Pure Aloe i Avocado. Jest to bezsiarczanowy, czyli bez S L S, ale się wysoko pieni, czyli fajnie zmywa, drogeryjny szampon i on jest idealny właśnie na twardą wodę, bo on zawiera ten składnik disodium E D T A, który ma działanie chelatujące. E, łatwe rozczesywanie jest po tym szamponie, zrównoważone pH. E, I mimo, że jest właśnie bez tych soli S L S, się bardzo dobrze pieni, włosy się super rozczesują, jest to genialny naprawdę szampon. I tutaj tak samo glu-, glikoamina, czyli ten kwas glutaminowy, dodaje elastyczności, wypełnia uszkodzenia, sól disodowa, chelatujące działanie, czyli to disodium E T A. E, także to, ten szampon też właśnie ma takie chelatujące działanie. Włosy są zupełnie inne, e, pod, e, po takich produktach. Mm, te szampony zmiękczają twardą wodę, dodają miękkość połysk, wygładzają suche końce, usuwają osady, które nie pozwalają skórze swobodnie oddychać. Oczywiście oba szampony będą się też świetnie nadawać do mycia włosów przedłużanych. Teraz ceny. E, więc tak, e, ten, mm, jeden jest droższy, drugi tańszy, tak jak już mówiłam. Ten Metal Detox będzie kosztować do stu złotych, natomiast ten tańszy Herbal Essence około dwudziestu pięciu. Także pamiętajcie, że czasem, mimo że wszystko robimy poprawnie, czyli mycie włosów, e, nakładanie odżywki, używamy dobrych produktów, tak nam się wydaje przynajmniej, albo profesjonalnych, a i tak włosy są właśnie niefajne, przesuszone, suche, źle się układają, jest to prawdopodobnie wina twardej wody. Ma to też wpływ na końcowy efekt, tak jak mówiłam, rozjaśniania, farbowania i tonowania. Zobaczycie różnicę, radzę Wam spróbować. Także włosy będą się lepiej układać, lepiej rozczesywać. E, I pamiętajcie, nie zawsze produkty najlepsze są najdroższe. E, czasem jest tak po prostu, że używamy nawet drogich rzeczy profesjonalnych, ale problemem może być właśnie ta twarda woda i wtedy i tak, e, włosy nie będą fajnie wyglądały. Mam nadzieję, że ten film dla Was był przydatny. E, radzę spróbować naprawdę tych produktów. E, zapraszam również do naszego sklepu w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l, gdzie znajdziecie naturalne włosy do przedłużania, zagęszczania, a także topery i zagęszczacze włosów. Zapraszam. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę i jak, e, subskrybujecie nasz kanał, będzie mi bardzo miło. Dziękuję.